Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. E, to już widzieliście. To będzie za jakiś czas, ale ta miedź jest piękna. To będzie za jakiś czas. Znaczy, e, za jakiś czas. Pewnie już e, widzieliście, pewnie już widzieliście kopalnię aluminium. Tego właśnie. Oczywiście zostało tutaj tego więcej. A że ten kanał trochę zdezelowany jest, ale chciałbym wysłać do alum-, y, tfu, aluminium. Aluminium do metalleo. Nie no, trochę zdewastowany jest, ale da radę. Sami wiecie, że aluminium średnio waży, a jest tego dosyć dużo. Także ja sobie tu zacznę szykować to, co jest do wyrzucenia do metalleo aluminiowe. Tu gdzieś jeszcze śrub, śrubokręt schowałem. O. E, to, co jest do wyrzucenia do metalleo. I tak właśnie myślę o tym kartonie, bo jest dość sporawy. Będą dwie frakcje, najprawdopodobniej będzie odlew aluminiowy i odlew miesz-, i mieszany aluminium. Mam nadzieję, że się to tu zmieści oczywiście. Mm, tu już szykuję sobie, widzicie, ten e, ogromny silnik do demontażu. Także też wypatrujcie z tego odcinka. No i teraz tak na szybko. Tu oczywiście trochę złomu się pozbyłem, to już widzieliście. I teraz tak, to jest aluminium, to jest aluminium. E, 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 e. Tu jest jakiś aluminium, to jest aluminium, to jest aluminium. No trochę tego tu jest, jeszcze mam trochę w warsztacie i właśnie chciałbym to posegregować, wysłać, bo to tutaj stoi i... No i moknie wszystko, widzicie, śnieć tu wchodzi na to, czy jak to się tam mówi. Także z tego pewnie będzie jed, dwie, dwa razy, chociaż to nie wiem, czy profile, czy co to to. To to jako profil aluminiowy. Nie wiem. Biorę, przepakowywuję to do jakiegoś worka czy czegoś, a może w wiadrach to zabiorę. I posegreguję to już na warsztacie, także chyba będziemy to na warsztacie robić więcej. Śmieciarki toną. Kontrola. Tak? Kontrola? Kontrola? Kontrola musi być. Chciałem to wiadro przeładować do tego, no ale tu oczywiście pozbierałem wszystko i wiadro już jest pełne, także idę po kolejne, bo tutaj jest niestety woda. Muszę to wyciągnąć, wylać i to wiadro chyba ma dziurkę, także w samochodzie by mi się nalało, manysiu. No i tak, wiadro jest opróżnione, przesypane jest tutaj, woda jest wylana, także są trzy wiadra aluminium plus to, plus to. Na pewno będzie odlew, na pewno będzie miks. Jeżeli karton ten oczywiście pozwoli na to, żeby coś jeszcze weszło, to coś tam mam w warsztacie. Wiecie co, jeszcze sobie tak pomyślałem, że mam tu tak luzem trochę miedzi.
I wezmę sobie na przykład taką, o, najgorszy sort. To jest gruba miedź, fajna miedź. Tylko że widzicie, ona była nadpalona, popalona, przepalona, czy nie wiem co tym... O, kontrol, kontrol. Jest dobrze? Dobrze jest? To dobrze. Taki miks sobie wrzucę. Tam z kilogram dwa może, bo się ukujesz. Z kilogram dwa dorzucę do tego aluminium, jak się zmieści i tyle. Także robię szybki, szybki sort na tą taką, wiecie, miks. Dobra, wiadro opróżnione, to zabieram sobie do warsztatu. Tutaj jest szybka segregacja. To nie jest błyszcząca, bo to jest farbowana, także to idzie. Tam widzicie, jest taka ta popalona, niepopalona, różne takie. Nie wiem ile tego jest, ile będzie, tyle będzie. Po prostu dorzucę do, dorzucę do przesyłeczki. Zobaczymy, co tam jeszcze na warsztacie takiej do miksa typowo jest. Wrzucę sobie tutaj. Aluminium zrobimy. No i będzie paczka do metalleo. W końcu. Witam Was już z warsztatu. Powiem Wam, walczę tu już sporo czasu. Na dole słoiki, tak jak mówiłem. Teraz mam raz, dwa, trzy półki, tak jak powinny być dla mnie wyegzekwowane. No i teraz pomysł jest taki, żeby tutaj na tej zrobić sobie ekspozycję na rzeczy, które otrzymałem od Was. Od Was widzów. Tutaj już są pierwsze yy, szklaneczki od, od Darka i od Maćka. Dalej stanie tutaj jeszcze sporo rzeczy, które mam od Was. Na jednym chciałbym sobie zrobić ekspozycję aparatów w końcu. No i jeden mam jeszcze wolny na jakieś tam pierdoły, które tutaj są. Zaczyna to jakoś wyglądać. Dobra, ale nie o tym. Zaczynamy segregację aluminium, bo tu jest tak, aluminium odlew. To na przykład jest aluminium odlew. Jest aluminium mix. Radiator też jako aluminium mix. Także no co. To trzeba wszystko posegregować. Karton widzieliście. Będę sobie to wkładał w folióweczki. Ile się zmieści, tyle się zmieści. Reszta po prostu pójdzie następnym razem. Także no w sumie nie wiem, co, czego tutaj mam przewagę. Hej, dobra, lecimy. Aluminium. Aluminium odlew. O, tutaj widzicie, jest jeszcze coś nieodkręcone przy okazji. Przy okazji to odkręcimy, o ile się da w ogóle. No właśnie, o tym mówiłem. No i to już nie pójdzie w tej chwili, ponieważ ja tego nie jestem w stanie odkręcić, to trzeba to obciąć albo odtłuc. To idzie na bok. No i tak właśnie się to wszystko później wygląda. Trzeba obejrzeć w razie czego jeszcze. Wiecie, zbadać magnesem, jak ktoś nie jest czegoś pewny.
Tu nie powinno nic być, no ale to jest plastyka. Znaczy plastyka, no miks. To raczej też nie jest odlew z tego, co zdążyłem się dowiedzieć, oglądając wasze filmy. To również musi być odlew. To jest odlew. A to, tak jakbym patrzył, powiem wam na... Gdzieś tak zerknął, to bym powiedział, że jest to w ogóle metalowe. A nie jest. No i patrzcie, teraz to jestem mile zaskoczony. To jest mosiądz żółty. Ale jaja, na bok. Czyli to też będzie mosiądz żółty. No pewnie. Na bok. Idziemy dalej. Odlew. Odlew. To pójdzie jako profil. Więc to już zupełnie na bok. Tu też jest, o, z metalowym, widzicie? Także warto mieć przy sobie magnes, też idzie na bok. To jest miks. To, hmm. Czy to będzie odlew? Myślę, że to będzie odlew. O, tu jest śrubeczka. Zaraz do zlikwidowania. Oczywiście torks, no bo co może być innego? Odlew. Odlew. Miks, miks. Odlew. Następne wiadro. Dobra, ja was nie będę zanudzał, tak? Magnes mam, po prostu, po prostu ja sobie będę robił, a wy sobie patrzcie.
Dobra, na tą chwilę tyle będzie odlewu. Zaraz sobie to zważymy. Waga na stół. Bo to będzie nam potrzebne oczywiście do tego, żebyście złożyli formularz na metalleo kropka p l. Widać? Coś tam widać. Dobra, ja sobie tylko sprawdzę cenę. Dobra, ja już wiem. Aluminium odlew w tej chwili na metalleo na dzień dzisiejszy, w którym jest robiona paczka, wynosi sześć sześćdziesiąt. Czyli wbijamy sobie sześć sześćdziesiąt i zobaczymy, ile to wszystko waży. Patrzcie, równe cztery dwieście. I teoretycznie mamy za to dwadzieścia siedem siedemdziesiąt dwa. Wagę sobie oczywiście zapiszcie. Kwota taką, jaka jest w tej chwili, ponieważ to będzie potrzebne do formularza na stronie metalleo kropka p l. Także cztery dwieście, ja sobie robię tego zdjęcie, bo nie mam na czym zapisać. Zdjęcie zrobione. Zabieramy to. Zabieram wagę. I robimy teraz aluminium mieszane, które jest po pięć siedemdziesiąt. Także biorę jeszcze raz te same wiadra, biorę kolejną torbę, o ile będę tutaj miał jakąś torbę, albo inaczej, aluminium mieszane wrzucę bezpośrednio do kartonu. O, to jest bardzo dobry pomysł. Na stronie jeszcze napisali, tak jak mówiłem, że e, radiatory również jest aluminium mieszane, więc trzeba się do tego dostosować. Miejsca tu, powiem Wam, za dużo nie ma. Tą torbę będę musiał rozłożyć i sprawdzić, ile tu miejsca zostanie. No właśnie. Te dwa kawałki się nie zmieszczą. No dobra, to tu będzie aluminium odlew. No i połowa kartonu mam, powiedzmy, na aluminium mieszane. Także lecimy z tematem. Dobra. Jakąś jedną jeszcze mam. Także w sumie no tak musi być. I to wszystko idzie do... A tu coś się znalazło. Patrzcie, jak się tutaj śrubka znalazła. Skąd ona się tam wzięła? Nie mam pojęcia. Złom. Aluminium mieszane, także lecimy z tematem. Tutaj wpada w sumie wszystko.
No dobra, mamy aluminium mieszane. To też zaliczymy do aluminium mieszanego. Yy, dołożymy to na torbę i zobaczymy, ile to razem wszystko waży. Także waga na stół. Waga stoi, wbijamy pięć siedemdziesiąt i wrzucamy torbę z aluminium mieszanym. trzy sześćset pięć, co daje dwadzieścia złotych pięćdziesiąt pięć groszy. Dodajemy sobie. Wrzucamy to. trzysta czterdzieści pięć gram, co daje złoty dziewięćdziesiąt siedem. Razem mamy dwadzieścia dwa pięćdziesiąt dwa. Ja przerywam i robię sobie zdjęcie. Oczywiście zdjęcie całości, łącznie z tym naczyniem. <coughs> Dobra, to wrzucamy. Myślę, że to aluminium już chyba więcej nie pojedzie. W sensie mówię o... Chociaż ten profil, tylko to trzeba było obrać. Dobra, nie mam na to teraz czasu. Eee, dorzucamy do tego troszkę miedziuszki. No i zostało to. Ja nie wiem, czym to klasyfikować. Trochę to dużo miejsca zajmuje. Puszczam to w miks po pięć siedemdziesiąt. A z tego co wiem, jeżeli zaklasyfikują to jako inny odpad po wyższej cenie na naszą korzyść, to tak zrobią. No i została miedziuszka, która mam nadzieję, że się zmieści. Wrzucam to wszystko na wagę. Zobaczymy, ile tego tutaj będzie. Oczywiście wszystko idzie jako miedź mix dwa kilo sto siedemdziesiąt, ale nie znam ceny. dwadzieścia osiem siedemdziesiąt, co daje sześćdziesiąt dwa dwadzieścia osiem. Więc za nią tyle powinniśmy dostać. Dobra, biorę się za pakowanie kartonu.
Dobra, paczka zapakowana. Okazało się, że karton jest troszkę za mały, muszę sobie go dosztukować. Myślę, że z mojej strony to tyle. Dziękuję tym osobom, które dotrwały do tego momentu. Zostaw subskrypcję, łapkę do góry i będziemy się widzieć w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.